Słuchajcie, ponieważ zarzucacie mi, że nic tylko i wyłącznie kupuję nowe sukienki dla siebie. Tak więc postanowiłam kupić Łukaszowi nowe koszule na wyjazd. Aaaa! Chcecie zobaczyć? Chcecie.
No i co?
Uuu, no, no.
No nie.
Idealna na wakacje.
No to się postarałaś, no spoko.
Podoba się?
Fajna, fajna.
Podoba mu się. Już długo. No, jaka elegancka.
Fajna, nie? Ta jest ekstra, kurczę. To ci się udało.
Kolor Ci się podoba? W sumie ona jest taka, bo tutaj wygląda na taką granatową mocno, ale ona nie jest taka granatowa. To jest taki bardziej, jaki to był kolor?
No ja wiem, jakiś taki, ale fajny, fajny, podoba mi się. Wzór jest taki... Tamta jest taka pstra, ta jest taka uspokojona. Dobra, zobaczę, co do trzeciego kupiłaś.
I widzicie? Nie jestem taka zła. Potrafię coś kupić fajnego.
Co to niby ma być?
Koszula! No pokaż się, bo ona jest najlepsza! Aaaa! Zajebista! Czemu jest taka... Czemu masz taką minę? No są takie fajne kiciusie! Niu, niu, niu. No tylko nie mów mi, że ci się nie podoba.
<coughs> Gdzie ja mam w tym chodzić? Z kotami?
No w wakacjach, no wszędzie, przecież ona jest idealna.
Z kotami.
Bierzesz ją na wakacje.